Cześć, dzisiaj z okolic Koszęcina. Jedne z najpiękniejszych lasów na Śląsku, albo może i najpiękniejsze. Niestety nie ma dzisiaj słonecznej pogody, bo tak bym wam to udowodnił od razu. A skoro jest pochmurno, to muszę się trochę postarać. A tymczasem, zanim zacznę na poważnie chodzić, to mam do zjedzenia śniadanko. Etret, klopsiki w sosie grzybowym. Żeby nie było, Etret mnie nie sponsoruje, więc proszę mi tutaj nie insynuować, że to jest jakaś reklama. Co my tu mamy? Woda, mięso wieprzowe, pieczarki, cebula, białko sojowe, marchew, podgrzybek suszony, mąka pszenna, skrobia kukurydziana, olej rzepakowy, sól, warzywa suszone, przyprawy. No i bardzo dobrze. Mam zamiar się trochę wzmocnić, bo przede mną jeszcze dobre 10 km chodzenia. Wygląda, jakby mi się kuchenka zatkała, bo słabo ten płomień tutaj idzie. Przetkajmy to. Okej. No i już jest dobrze. Klopsiki w sosie grzybowym. Sos jest bardzo rzadki. Jest bardziej zupą. Są tu jakieś grzyby. To wygląda jak pieczarka. A miały być, zdaje się, podgrzybki, tak? A pieczarki też były w składzie? No nie jest to sos z grzybów leśnych. A smakiem też nie poraża. Same klopsiki okej. Ale smakują jak bardzo wiele innych takich produktów, tylko sporo tańszych. No. Jak powiedzmy pudliszki. Tylko że pudliszki kosztują 10 zł, a ta puszka kosztowała Nie wiem, muszę sobie przypomnieć, ale na ekranie wam napiszę. I nie jest to porażająco smaczne. No powiem tak, ostatnie 3 puszki Eda Reda, jakie kupiłem w jednym zamówieniu. Mam jeszcze jedną, taką już super ekstra. Zostawiłem sobie ją na specjalną okazję. Ale żadna z tych puszek dupy mi nie urwała, więc czyżby Ed Red poszedł już w ilość, a nie w jakość? I znowu jest to zasłone dla mnie. To jest nienormalne. No szkoda, bo do tej pory uważałem Eda za najlepszego producenta puszek. Nie taniego, ale przynajmniej nadrabiającego jakością. A to jest bardzo przeciętne. Za takie danie w słoiku nie dałbym więcej niż dychę. Trudno.
Co, nie mówiłem, że piękny las? Mówiłem. Pierwsza rzecz, która mnie zawsze urzeka w tym lesie, to jest to, że on jest zawsze zielony przez cały rok. Bo mamy tutaj bór sosnowy i do tego jeszcze poszycie jest cały, cały rok zielone. Tu jest mech, ale też jeszcze takie rośliny, które nie wiem czym są tak naprawdę, <laughs> ale są przez cały rok zielone. Ten las jest taki przerzedzony, on tu wpuszcza bardzo dużo powietrza. Nie jest taki gęsty, nie jest taki uciążliwy jak takie lasy, w które mają to poszycie takie trawiaste, pełne jeżyn. W okolicy Gliwic jest dużo takiego właśnie lasu, gdzie jest mnóstwo jeżyn. No i po takim lesie się bardzo ciężko chodzi <laughs> poza takimi utartymi szlakami. Natomiast tutaj możecie chodzić na przełaj i praktycznie nie ma żadnych przeszkód. Więc jest to bardzo przyjemny las, bo możecie sobie chodzić po tym miękkim poszyciu. No i kolejna magiczna rzecz tutaj to jest rezerwat Jeleniak Mikuliny. To są takie stawy połączone z terenem podmokłym, takie trochę bagnisko. Wszystko to otoczone oczywiście lasem. Są tu też takie groble. Zaraz do jednej z nich dojdziemy. No i można tutaj naprawdę się włóczyć długie godziny. No i kolejna rzecz, ostatnia, ale najważniejsza. W sezonie grzybowym w tych lasach jest naprawdę zatrzęsienie grzybów. Ale jakby co, to ja wam tego nie mówiłem. Czekając na umówione spotkanie, można się delektować lekturą miejscowego miejscowej gazety. Ostatnie 2 kilometry pokonuję już taką rowerową autostradą i to jest ostatni punkt, dla którego te lasy są niezwykle atrakcyjne. To jest świetna infrastruktura rowerowa. Drogi są tutaj szerokie, równe, żwirowe i na pewno można tutaj spędzić sporo czasu jeżdżąc właśnie wśród tych drzew. No ja raczej na piechotę, ale na piechotę też, jak widzieliście, da się znaleźć fajne ścieżki. No i to tyle w tym odcinku. Zahaczam o plecak <laughs> statywem. O, teraz lepiej. I to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!